Cześć, ja nazywam się Katarzyna Laszczak i jest mi dzisiaj niezmiernie miło, że będziesz ze mną w moim domu, w mojej kuchni i będziemy wspólnie przygotowywać fantastyczne, przepyszne, dietetyczne pączki. A dlaczego dietetyczne, to za chwileczkę się sami przekonacie. Jesteśmy przed tłustym czwartkiem, dlatego chcę Was ogromnie zachęcić do tego, żeby te pączki przygotować właśnie w domu. Dlaczego one są dietetyczne? Dlatego, że są pieczone w piekarniku, a nie na głębokim tłuszczu, na smalcu. Także jeżeli zależy Ci na tym, żeby jednak w ten tłusty czwartek skosztować tego pączka, to naprawdę polecam Ci ten przepis. Słuchaj uważnie, oglądaj filmik, bo będzie kilka cennych porad. Co nam będzie potrzebne? Ja dzisiaj będę przygotowywała porcję tak naprawdę z połowy, bo nie chcemy zapychać naszych brzuchów pączkami. Chętnie ich skosztujemy, ale niekoniecznie musi to być ogromna ilość. Dlatego dzisiaj mam przygotowane składniki na połowę porcji. Potrzebne nam będzie 250 gramów mąki. W moim przypadku to jest mąka orkiszowa 500 i cały czas o tym mówię i cały czas będę Was zachęcać do tego, żeby właśnie tą mąkę orkiszową, tą zwykłą pszenną zamienić na orkiszową, dlatego że ta orkiszowa zawiera bardzo dużo błonnika, jest niezmodyfikowana genetycznie przede wszystkim, jest dużo bardziej przyswajalna dla naszego organizmu. Nie czujemy się tacy napuchnięci, rozdęci, tak jak po zwykłej mące pszennej i ona bardzo dobrze działa na nasze jelita. Działa jak taka miotełka, która wymiata wszystko to, co niepotrzebne z naszych jelit, czyli pomaga w przemianie materii. Także zachęcam Was do zamiany mąki pszennej właśnie na orkiszową 500. 500 do wszystkiego, do tego wszystkiego, do czego wcześniej używaliśmy zwykłej mąki pszennej, czyli wszelkiego rodzaju ciasta, biszkopty, ciasteczka, bułeczki, pizze i tak dalej. To wszystko robię na tej mące orkiszowej 500. Także dzisiaj też z niej korzystam. Będzie nam potrzebne do tego 150 ml mleka, będzie nam do tego potrzebne jajko, 50 ml oleju, 25 g drożdży, około 25 g cukru i kurkuma. Kurkuma do tego, żeby ten kolor ciasta był piękny, żółty, ale również kurkuma ma mnóstwo właściwości odżywczych i zdrowotnych, dlatego też kurkumę Wam polecam, działa przeciwbakteryjnie, antygrzybicznie, także ma tych właściwości mnóstwo. I tak naprawdę to są wszystkie składniki, które nam będą dzisiaj potrzebne. W pierwszej kolejności zaczniemy od wlania do Thermomixa mleka, czyli wlewamy sobie 150 ml mleka. Dodajemy sobie nasze drożdże, czyli 25 g drożdży. U mnie to jest wszystko mniej więcej, może być troszkę mniej, troszkę więcej. Dodajemy sobie jedno jajko.
Dodajemy sobie nasz olej i dodajemy sobie naszą kurkumę z cukrem. Teraz ustawiamy sobie czas około 2 minut i podgrzewamy to na temperaturze 40 stopni. 2 minutki, 40 stopni, obroty 2. Mamy sobie funkcję interwału, czyli funkcję wyrabiania ciasta, około 2 minut. Tak, 2 minuty, interwał i ciasto zostawiamy do wyrobienia. Kolejny krok za nami. Ciasto już jest wyrobione. Tak, kolor jest przemega żółtaśny. To ciasto ma taką naprawdę bardzo luźną strukturę, bardzo luźną strukturę. Teraz zostawiam go w naczyniu miksującym do wyrośnięcia. Nie przekładam go do niczego innego. Jest pięknie nagrzane, przez to, że było podgrzewane, także tutaj jest fajnie temperatura. Nie przekładam tego do żadnego naczynia, tylko zostawiam to w środku, w Thermomixie, przykrywam i około 30 do 40 minut będę czekała, aż to ciasto wyrośnie. To już pięknie wyrosło w Thermomixie. Zdążyłam ściągnąć pokrywę, dlatego delikatnie opadło. Teraz mam blat tylko delikatnie oprószony mąką, naprawdę bardzo delikatnie, dlatego że zależy mi na tym, żeby to ciasto miało taką luźną strukturę. Wyciągam sobie go tak z Thermomixa. Oczywiście przy pomocy naszych noży. Pięknie się wyciągnęło, minimalnie zostało. I teraz zobaczcie, ono jest delikatnie klejące i ono takie ma być. Żeby teraz pomóc sobie to, albo możemy sobie to wykrawać szklanką. Tak, taką szklanką. Odkrawamy sobie po kawałeczku. Zostawiamy sobie takie porcje. Tak. Ok. Ja sobie robię mniejsze, bo już wiem, że i jeżeli chcemy, żeby to ciacho nam się tak nie kleiło, to dobrze po prostu zwilżyć sobie dłonie i na takie zwilżone dłonie układać. Jak ja sobie to sklejam? Ja sklejam to w ten sposób. Układam sobie to na ręce. Twarda marmolada, może być masa makowa, może być masa serowa, może być kajmak. My jednak najbardziej lubimy tradycyjnie z marmoladą, może być oczywiście Nutella. Teraz ja zawijam sobie takie sakiewki. Tak. Robię sakiewkę i tą sakiewkę wkładam sobie w formę na muffinki, zawsze tym łączeniem do dołu.
Tak przygotowane pączki wkładamy na 180 stopni do zimnego piekarnika na 30 minut. Tu trzeba też dobrze obserwować, bo mój piekarnik już jest dużo słabszy i wiem, że muszę tą temperaturę od razu ustawić na 200. Dlaczego też tak ważne było to, żeby nie podsypywać tych pączków mąką? Tutaj chodzi o to, że ta konsystencja tego ciasta luźna powoduje to, że one są później po prostu takie puszyste, takie fajne, sprężyste, nie są takie zbite. Także pamiętaj, nie podsypuj mąką, pomącz łapki, będą trochę klejące, ale efekt tych pączków później jest fantastyczny. Także teraz 30 minut, 180 stopni i będą gotowe. I oto efekt końcowy moich cudownych pączków, odchudzonych, jak ja to zawsze nazywam. To są właśnie odchudzone pączki. A teraz pokażę Ci, jak wyglądają w środku, bo ta struktura fajny mają kształt, także naprawdę można sobie zrobić mniejsze, można sobie zrobić większe. My zawsze wolimy mniejsze. Ja oszukuję swoją głowę i teraz pokażę Ci, jak one są gorące. Wiadomo, że też trudniej odchodzą. I teraz zobacz, jak wyglądają w środku. Pyszne, puszyste. Jeżeli nie chcesz, żeby były takie żółte, to po prostu nie dodawaj tyle kurkumy. Jeszcze widać, że są gorące, że jeszcze się dymi. Także są pyszne. Zapraszam, polecam. Pamiętaj o subskrybowaniu mojego kanału. Łapka w górę, jeżeli film Ci się podobał. Na pączki odchudzone. Odchudzone pączki jemy od dzisiaj. Jeżeli masz ochotę na więcej, zapraszam na Facebooka, zapraszam na Instagram. Raz w tygodniu po inspirację kulinarną. Zawsze dowiesz się coś nowego, coś innego. Zapraszam i do zobaczenia. Pa, pa!